Cześć, tu Kaśka z Poligonu Domowego.
Tu Malwina z Zakątka Czytelniczego, a to jest nasz podcast
Bez przerwy. Witajcie w pierwszym oficjalnym odcinku podcastu Bez przerwy. Dziś chcemy porozmawiać o tym, jak wszelkie działania autorów, pisarzy, wydawnictw i księgarni przeniosły się do sieci. Porozmawiamy o tym, jak autorzy piszą książki online, spotykają się z czytelnikami online, często czytają swoje książki lub książki dla dzieci. Chcemy też wspomnieć o akcjach, które organizują księgarnie i wydawnictwa, żebyśmy zostali w domu i czytali książki. A potem kilka słów o targach, które się odbędą lub nie odbędą, o tych, które miały się odbyć, a na pewno się nie odbędą i jak na to reagują czytelnicy. Zapraszamy.
Okazuje się, że autorzy wcale nie muszą wydawać swoich książek w wydawnictwach, ale mogą też książki publikować online w sieci. Przygotowałam dla Was trzy takie propozycje. Być może zdawaliście sobie z nich sprawę, że przeniosły się działania tych pisarzy do internetu, a może nie. Pierwszym pisarzem jest Wojciech Chmielarz, który oprócz zaangażowania w ostatni etap przed premierą swojej najnowszej książki Wyrwa, premiera jest, jeżeli dobrze pójdzie z emisją tego odcinka dzisiaj, czyli szóstego maja, postanowił przeprowadzić pewien eksperyment, a mianowicie pisać właśnie książkę w odcinkach i publikować ją na swoim fanpage'u na Facebooku. Jak sam zadeklarował na początku, tekst pisany jest bez planu i wrzucany bez obróbki. Tytuł to prosta sprawa, a dotychczas, czyli w momencie kręcenia tego odcinka, ukazało się trzydzieści dziewięć odcinków. To historia o facecie, który przyjeżdża do miasteczka, zabija wszystkich złych i wyjeżdża, jak twierdzi sam autor. Wojciech Chmielarz niemalże codziennie albo co dwa dni wrzuca kolejne odcinki swojej książki i czytelnicy mogą na bieżąco obserwować proces twórczy. W mojej ocenie raczej by się to nie wydarzyło, gdyby nie pandemia. Jednak sytuacja, w której wszyscy się znaleźliśmy, mocno pobudziła naszą kreatywność i podsunęła coraz to nowe pomysły, byleby tylko nie tracić kontaktu z czytelnikami, skoro niemożliwe są spotkania z nimi na żywo. W pewnym momencie do autora odezwał się portal Audioteka i prostą sprawę można codziennie odsłuchać za darmo właśnie w tym serwisie. Codziennie ląduje tam nowy odcinek, a książkę czyta polski aktor, głównie dubbingowy, Krzysztof Plewako-Szczerbiński. Jego dorobek jest naprawdę imponu- imponujący, lecz są to role jednak głównie długo, drugo- i trzecioplanowe, a w przeważającej mierze także epizodyczne.
Z ciekawostek, wracając do wspomnianej wcześniej Wyrwy, jest już dostępne w Empik Go, także w tym bezpłatnym dwumiesięcznym abonamencie Empik Premium, o którym powiem Wam więcej w dalszej części. Słuchowisko Wyrwa Historia Ułana oryginalnej produkcji Empik Go. Jest to opowieść, która nawiązuje do książki, jednak nie trzeba znać treści Wyrwy, żeby słuchać tego spin-offu. Narratorem jest Krzysztof Czeczot. Jeśli nie wiecie, kto to jest po nazwisku, to Wam podpowiem. To jest Maciek z Brzyduli. Długość słuchowiska to półtorej godziny, a występują tam Adam Woronowicz, wiecie, ten taki łysy facet, który ostatnio gra w serialach T V N Same Czarne Charaktery, Nikodem Rozbicki, możecie go znać między innymi z listów do M dwa i trzy oraz z Kogla Mogla trzy. Taki aktor młodego pokolenia, bardzo charakterystyczny. Jacek Beler raczej grał role dotychczas drugoplanowe, między innymi Cinka w Watasze oraz dealera w Ślepnąc od świateł. To jest ten aktor, nie wiem czy wiecie, czasami nam się wydaje, że widzimy Macieja Stuhra, że to jest ten aktor, a to jest taki aktor, który wygląda trochę jak Maciej Stuhr, ale Maciejem Stuhr nie jest. Więc jeżeli zobaczycie aktora, który wygląda jak Maciej Stuhr, a to nie będzie Maciej Stuhr, to to jest właśnie ten aktor. Oraz Katarzyna Warnke, znana ostatnio głównie z ról w filmach Patryka Vegi, znanego w niektórych środowiskach jako Papryk Vega, oraz tego, że ogłosiła swoją ciążę, występując jako modelka podczas pokazu mody w jednym z ostatnich programów Top Model. Wracając jednak do książek publikowanych w odcinkach na Facebooku. Ja nie czytałam jeszcze żadnej książki Grzegorza Kalinowskiego, ale może słuchają nas fani autora albo osoby, którym mało powieści odcinkowych. Autor ten także publikuje powieść odcinkową na Facebooku. Codziennie o godzinie dwunastej autor serwuje swoim czytelnikom kolejną odsłonę powieści pod tytułem Kwarantanna. Przeczytałam pierwszy odcinek i mogę powiedzieć, że akcja dzieje się właśnie w naszej koronawirusowej rzeczywistości, a autor ma świetne pióro i bardzo dobrze się go czyta. Powieść można czytać w odcinkach nie tylko na Facebooku, bowiem całość dotychczas opublikowanych odcinków znajduje się też na stronie magazynu Pocisk. Kolejnym autorem, który postanowił niejako odcinkowo dzielić się swoją twórczością, jest Krzysztof Zajas, także autor kryminałów. Jego zapiski w formie dziennika pod tytułem Dziennik czasu pandemii można czytać na stronie smak książki kropka p l. Jak wskazał sam autor, próbuje on na bieżąco i na gorąco chwytać nici zdarzeń, opinii i atmosfery wokół tego, co obecnie się dzieje. A zatem jest to coś zupełnie innego niż prezentują panowie Chmielarz i Kalinowski. Autor każdorazowo odpowiedni link wrzuca u siebie na fanpage na Facebooku, jednak nie codziennie. Często zapiski z kilku dni lądują w jednym wpisie.
Z tego, co mówisz, mężczyźni nie próżnują, a kobiety co? Nic? No to ja Ci teraz powiem. Agnieszka Lis e, zrobiła jeszcze jeden krok. Poszła dalej. Zaprosiła do swojego projektu Annę Kasiuk, Hanię Greń, a także dwie blogerki, Joannę Wolf z Nienaczytana oraz Natalię Golis z bloga Prostymi Słowami i one piszą książkę razem. Wszystkie. Każda jeden odcinek, po czym jest to czytane na żywo na Instagramie i następna osoba ma dwadzieścia cztery godziny, żeby dopisać dalszy ciąg. Nie udało mi się jeszcze nigdy niestety przy dzieciach tak od samego początku do samego końca obejrzeć na żywo takiego spotkania. One przez dwadzieścia cztery godziny są zapisane na profilu Agnieszki Lis, natomiast no niestety potem przepadają. Co prawda Instagram daje już możliwość zapisania live'ów na I G T V, ale jeszcze niestety nie u wszystkich ta opcja działa, albo nie każdy ją odkrył. Sam projekt rozwija się bardzo dynamicznie i właściwie nie do końca wiadomo, jak daleko zabrnie, kiedy się skończy, jak to będzie wyglądało. W tej chwili Agnieszka Lis pisze co drugi odcinek, Anna Kasiuk co czwarty, Hania Greń co szósty, a Asia i Natalia, czyli blogerki, na razie napisały po jednym odcinku. Wydawało mi się to trochę trudne, bo jednak Agnieszka Lis, Anna Kasiuk chyba skupiają się bardziej na obyczajówkach, natomiast no nie wyobrażam sobie, że Hania Greń kogoś nie zabije. I akurat było tak, że dwa nagrania pod rząd udało mi się obejrzeć. Wtedy gościem była Hania Greń i z rozmowy wynika, że ona tam próbuje kogoś zabić i czeka, czy pozostałe pisarki odratują tę postać, czy uda się w końcu <laughs> jakiegoś trupa tam umieścić. Także jestem bardzo ciekawa, co się wydarzy. Autorki nie ukrywają, że być może będą szukały wydawcy. Zobaczą, jak długo się to potoczy, do czego dojdą i czy książka wyda im się odpowiednio interesująca. Na razie piszą, czekają, aż zakończą pisanie książki albo skończy się kwarantanna. Mam jednak nadzieję, że kwarantanna skończy się szybciej, a one już po niej skończą książkę i rzeczywiście uda się to wydać.
Jak widać, pisanie w różnych formach przeniosło się do sieci, w różnych inicjatywach, tak? Niektórzy piszą sami, niektórzy piszą z kimś, próbują te nowe metody, yy, angażując w to czytelników. Yy, dotychczas pisali w zaciszu własnych domów, teraz nas jak gdyby wpuszczają troszkę do tej swojej pisarskiej rutyny, pisarskiej rzeczywistości. Jednak zawsze mogli spotykać się z czytelnikami na żywo podczas spotkań autorskich. I nie tylko to pisanie przeniosło się do sieci, ale również spotkania autorskie.
Autorzy do tej pory, do tej pory mam na myśli z czasów przed pandemią, często organizowali live'y, jednak zwykle były one spontaniczne. Potrzeba spotkania się na linii autor-czytelnik pozwoliła w tym momencie, w czasie pandemii, wypracować nową rutynę. Przykładowo Unia Literacka przez siedem tygodni organizowała w ramach akcji Ul z książkami codziennie właśnie spotkania autorskie online. Jakub Szamałek, Jacek Galiński, Wojciech Chmielarz czy Olga, Olga Tokarczuk to tylko niektórzy pisarze, z którymi można było dotychczas spotkać się online w ramach Ulu z książkami. Na ten moment, po pięćdziesiątym spotkaniu, zostały one niestety zawieszone. Jednak Unia zapewnia, że pracuje nad nową formułą, więc nie pozostaje nam nic innego, jak cierpliwie czekać na to, czym nas zaskoczy. Co więcej, wielu fanów Jo Nesbø w Polsce na pewno ucieszy wieść, że dzisiaj, czyli szóstego maja o godzinie osiemnastej na fanpage'u na Facebooku portalu Lubimy Czytać odbędzie się spotkanie online właśnie z tym pisarzem. Nie ma też co się stresować nieznajomością języka. Ma być polski tłumacz, zatem można będzie pozbyć się wszelkich obaw co do ewentualnego niezrozumienia autora. Nesbø ma opowiedzieć, jak znajduje się w obecnej rzeczywistości, jak i co teraz pisze i przede wszystkim zdradzić kilka szczegółów ze swojej najnowszej książki Królestwo, której premiera ma odbyć się na jesieni dwa tysiące dwudziestego roku. Spotkanie poprowadzi Ewa Cieślik, koordynatorka redakcji Lubimy Czytać kropka p l.
Super. Oprócz tego, że piszą na żywo, spotykają się na żywo, to słuchaj, też czytają książki. I to moim zdaniem jest bardzo fajne. Tutaj jako przykład posłuży mi Piotr Gąsowski. Tak, to ten, który prowadzi Twoja twarz brzmi znajomo. I jeżeli ktokolwiek oglądał programy, w których on występuje, no to wiemy, jak żywo reaguje, jak jest emocjonalny i też z jakim poczuciem humoru do tego wszystkiego podchodzi. I dokładnie takie są jego spotkania na żywo. Codziennie o godzinie dwudziestej trzeciej czyta swoją książkę, Co mi w życiu nie wyszło. I słuchajcie, to jest książka, którą on sam tworzył przez pięć lat, spisywał historie, które nikomu nie są znane, a teraz się dzieli tym ze swoimi odbiorcami. Nie jest na pewno jedyną osobą, która czyta swoją książkę, natomiast ja bym chciała też wspomnieć o tych młodszych. Wychodzi ze mnie mama teraz. Ale słuchajcie, Joanna Koroniewska-Dowbor stworzyła Instanocki. To w ogóle jest akcja, namawiająca rodziców do czytania dzieciom książek. I zaczęło się od tego, że chyba u niej, bo to początek był w kwietniu, pierwszy raz o godzinie dziewiętnastej piętnaście została przeczytana bajka dla dzieci. Fajnie, bo to takie nawiązanie do dobranocek, które my, rodzice, pamiętamy. W tej chwili Instanocki odbywają się o godzinie dziewiętnastej. Jest specjalny kanał na Instagramie, ale z tego, co widziałam, książki są też czytane u Olgi Kalickiej i u kilku innych osób. W całą akcję zaangażowało się sporo aktorów i są tam naprawdę świetne nazwiska, także warto śledzić, wyszukać i o tej dziewiętnastej dzieciom dać posłuchać, jak inni czytają książki, jeżeli my jeszcze nie jesteśmy w stanie, bo wiadomo, no nie zawsze możemy poświęcić wieczorem ten czas, szczególnie teraz, kiedy mamy nauczanie domowe, a oprócz tego pracę zdalną, więc naprawdę warto.
Z książkowych promocji i atrakcji, jak już wspomniałam wcześniej, Empik zaoferował czytelnikom darmowy sześćdziesięciodniowy dostęp do pakietu Empik Premium w Empik Go. Akcja została przedłużona, czyli jak gdyby zaproponowana po raz drugi, siedemnastego kwietnia. Pakiet ten daje możliwość dostępu nie tylko do kilkunastu tysięcy e-booków i audiobooków, ale także darmową dostawę oraz atrak- atrakcyjne zniżki. I jak wspomniałam wcześniej, i dla mnie to jest główny argument, że warto skorzystać z tego pakietu, można w ramach tego abonamentu słuchać słuchowiska Wojciecha Chmielarza, czyli Wyrwa historia Ułana. Wspomniana też przeze mnie wcześniej audioteka również wychodzi naprzeciw potrzebom czytelników. Przykładowo do trzydziestego kwietnia można było słuchać za darmo pierwszego tomu przygód Harry'ego Pottera. Odcinek ten nagrywamy jeszcze w kwietniu, jednak śmiem twierdzić, iż z dużą dozą prawdopodobieństwa, graniczącego wręcz z pewnością, w maju Audioteka udostępni bezpłatnie kolejne tomy przygód uwielbianego przez wszystkich czarodzieja. A tak naprawdę to trzymam za to cicho kciuki, żeby faktycznie tak było.
Myślę, że nie tylko Empik ma takie oferty. Jedno z wydawnictw, zdaje się, sprzedawało e-booki za złotówkę, codziennie jakiś inny. Ale to są w ogóle takie rzeczy, które należy śledzić na bieżąco, bo i wydawnictwa, i księgarnie, i biblioteki, i autorzy właściwie ciągle wymyślają, jak spotkać się z tym czytelnikiem, jak wyjść mu naprzeciw, więc polecam śledzenie ulubionych pisarzy, wydawnictw, a nawet bibliotek, nie tylko tych w naszej okolicy, bo biblioteki organizują czytanie książek, publikują fragmenty książek, niektóre nawet całe książki, jeżeli autorzy wyrazili na to zgodę, więc moim zdaniem trzeba trzymać rękę na pulsie i po prostu korzystać ze wszystkiego, co daje nam internet w tej chwili.
A teraz chyba przejdziemy do tego smutnego tematu, czyli targów książki, które w Warszawie się nie odbędą
No to było takie zawsze święto czytelników, te targi książki i te warszawskie, i te krakowskie to takie największe targi książki w Polsce.
i ściągały czytelników z całego kraju.
No i nie tylko z kraju, ale także z, z poza granic. No te, te warszawskie się nie odbędą. Co do krakowskich, to z dwudziestego szóstego kwietnia jest oświadczenie organizatorów, że na ten moment targi krakowskie się odbędą. Ale sami wiemy, że sytuacja jest dynamiczna, sytuacja zmienia się właściwie z dnia na dzień. Nie mówiąc, że z tygodnia na tydzień, ale właśnie z dnia na dzień.
No oby, oby rzeczywiście tak było, że spotkamy się w Krakowie wszyscy, że będziemy mogli e, <laughs> spokojnie się przytulić i przywitać. No ale, ale nie można mieć pewności.
Czy spokojnie?
Jeżeli chodzi o warszawskie targi, to z tego co widziałam, wydawnictwa nie poddają się i próbują akcję całą promocyjną i, i te wszystkie wydarzenia przenieść do sieci. Co prawda to jest właśnie ta dynamika, że jeszcze nie wiadomo jak, jeszcze nie wiadomo jak to zorganizują, gdzie to zorganizują, czy każde wydawnictwo będzie miało osobną promocję, czy oni się jednak zjednoczą.
No tak, bo to jednak jest skupisko, jakby, żeby zebrać kilka wydawnictw w jednym miejscu. Skupiska są w tym momencie niewskazane, no w tym momencie jeszcze teoretycznie są te ograniczenia wprowadzone, więc raczej chyba tutaj nie wydaje mi się, żeby było możliwe, żeby w jednym miejscu zgromadzić kilka, nawet kilkanaście wydawnictw. Może to zrobią jak w Sejmie, że będą osobne, <laughs> osobne sale obrad na przykład. No, zobaczymy. No. Kasia, a skąd ta informacja, że wydawnictwa próbują jak gdyby przenieść to, te targi do, do sieci?
Ja się spotkałam z ogłoszeniami wydawnictw, które pytają czytelników, jak chciałyby, żeby się to odbyło. To znaczy, co mają dla nich zorganizować, co mają im zaproponować.
Mhm.
No wiadomo, targi wiążą się też z promocjami sporymi, więc na pewno te promocje jakieś zostaną stworzone. Na pewno będą się, być może będą się odbywały częściej po prostu spotkania autorskie, no bo tak jak rozmawiałyśmy o tym, te spotkania się odbywają właściwie codziennie, jest jakieś spotkanie online, więc no, te targi, książki mamy już od ponad miesiąca, bo codziennie można się spotkać z jakimś autorem, promocji też jest mnóstwo, więc jakby to wszystko się już dzieje. Myślę, że wydawnictwa będą chciały uczcić po prostu datę tych targów, które miały się odbyć, a, a ich nie ma. Ja się, ja się zastanawiam jakby nie nad tym, że no targi się nie odbędą, to wiemy już. Myślę, że coś wymyślą wydawcy i, i autorzy, żeby jednak Jednak ta data nie przeszła bez echa, o może tak.
No tak.
Natomiast no fajnie, jeżeli odbędą się krakowskie targi, ale co jeśli nie? Po krakowskich zostają jeszcze katowickie, rzeszowskie i wrocławskie, ale to są takie wydarzenia, które moim zdaniem nie udźwigną ciężaru zastąpienia Krakowa i Warszawy.
Mhm. Znaczy, jeżeli nawet się odbędą, moim zdaniem, te targi w Katowicach, w Rzeszowie i we Wrocławiu, to na pewno nie odbędą się tak, jak dotychczas to wyglądało. Na pewno będą jakieś ograniczenia, pewnie jakaś ilość osób będzie możliwa do wejścia w danym momencie, więc też nie jest powiedziane, czy one będą musiały udźwignąć to, że nie odbyły się warszawskie i nie wiadomo co z krakowskimi, tak na dobrą sprawę. Więc może się okazać, że wcale właśnie nie będą musiały tego robić. I będą to takie targi, na jakie w tym momencie będzie pozwalała po prostu rzeczywistość. A może też się przeniosą do sieci. Prawda jest taka, że teraz internet daje takie możliwości. Wiadomo, że nic nie zastąpi tego żywego kontaktu, bo jednak ten ekran jest, jest dużą blokadą. Co z tego, że się widzimy, co z tego, że możemy ze sobą porozmawiać, jak nic nie zastąpi po prostu kawy, przytulenia się, dedykacji na książce.
No, z jednej strony ekran jest blokadą, z drugiej strony pokazuje właśnie, że nie ma granic. Od miesiąca mamy możliwość spotykania się z drugim człowiekiem, którego być może nie mielibyśmy okazji spotkać, tak?
No jak na przykład yy, Nesbo, wspomniany wcześniej.
No, podejrzewam, że gdyby nawet pojawił się na którychś targach, to kolejki byłyby tak długie, że połowa by nie dotarła. <laughs>
Właśnie, to jest też coś, o czym warto wspomnieć, że teraz te spotkania online pozwalają jak gdyby większej liczbie osób dotrzeć na to spotkanie. Ja pamiętam, jak kiedyś ktoś mi opowiadał, że stał cztery godziny w kolejce do Remigiusza Mroza, a teraz nie trzeba stać na przykład czterech godzin w kolejce do pana Nesbo, więc to jest na pewno na duży plus.
No chociaż zdjęcie zrobione sobie z monitorem, <laughs> podejrzewam, że nie będzie taką pamiątką.
Ale to, to jest tak jak zdjęcia w maseczkach, tak zdjęcie z monitorem kiedyś też będzie super pamiątką. I będzie człowiek wspominał, że widział, był na spotkaniu autorskim z panem Nesbo i nawet ma zdjęcie na pamiątkę z autorem.
Tak. A że rzeczywistość była jaka była akurat. Być, być, ja mam ogromną nadzieję, że my się kiedyś będziemy mogli z tego śmiać, że to wszystko e, minie, wrócimy do takiej prawdziwej rzeczywistości, do tego, co było wcześniej i że my to będziemy kiedyś wspominać z takim westchnieniem. E, no oby.
Nawet jeżeli rok dwa tysiące dwudziesty miałby okazać się rokiem bez targów, to odbijemy sobie w dwudziestym pierwszym.
Tak, tak, <laughs> chyba że przyjdzie znowu coś gorszego. No nie wiem.
Nie, nie, nie mów tak.
<laughs> Dobra, nie mówię, nie mówię, ale nikt by się nie spodziewał, że to tak się potoczy. Bo to właściwie w Polsce z dnia na dzień się wydarzyło, bo to było tak, że, że właściwie z dnia na dzień było zamknięcie wszystkiego i te ograniczenia, które dopiero teraz są luzowane. Tak ludzie jeszcze żyli nadzieją, że być może nic nie zostanie odwołane, ale no na przykład ja sobie, nawet, nawet jeżeli by te targi w Warszawie się odbyły fizycznie, nawet z jakimiś ograniczeniami, to ja jako czytelnik raczej bym nie wzięła w nich udziału, bo bym się po prostu obawiała o własne zdrowie.
Dokładnie.
Nie wiem, Kasia, jak ty, ale naprawdę bym bardzo poważnie rozważała wyjazd na, na takie, takie coś.
Ja nie będę ukrywać, że nawet gdyby odbywały się targi w Krakowie, to prawdopodobnie i tak nie wezmę w nich udziału, bo, no bo ja mam takie przekonanie, że nawet jeżeli mnie się nic nie stanie, to czy ja wiem, czy ja komuś nie zrobię tym krzywdy, albo czy czegoś nie przywiozę swoim dzieciom, a jakby pytań jest tak dużo, a nie ma odpowiedzi i nikt mi tej odpowiedzi nie da.
No nie ma. Także, że to pojawiają się nowe, nowe właśnie zagwozdki, no bo nawet faktycznie, jeżeli by się okazało, że te targi w Katowicach, yy, Rzeszowie, Wrocławiu się odbędą, to czy w ogóle będą chętni, żeby na nie pojechać?
A jeżeli będą chętni, to tak jak mówisz, jeżeli wprowadzą ograniczenia, to czy będą ludzie, którzy będą stali cały dzień bez pewności, że wejdą do środka?
No właśnie, to w ogóle jest zastanawiające, bo co z tego, że fizycznie będą, jak może nie być po prostu chętnych, bo co z tego, że człowiek będzie uważał na siebie, będzie wszystkie środki ostrożności tutaj zachowywał, kiedy jednak jest ograniczone zaufanie do drugiego człowieka, do tego, czy on na pewno nie miał kontaktu z kim, z nikim chorym, a nawet jeżeli ta osoba wyzdrowieje, to czy nie zaraża, mimo że rozum podpowiada jedno, tak jednak gdzieś mamy tą taką um, paranoiczną um, osobowość i boimy się pewnych rzeczy.
Ja myślę, że to dobrze, że się boimy i no, wychodzę z założenia, że wiele lat, wiele targów przed nami, jeżeli teraz zachowamy odpowiednią ostrożność. Dla mnie wiesz, co jest najstraszniejsze? Że te wszystkie stosy hańby, które czekały na przeczytanie, u niektórych topnieją.
U mnie nie topnieją.
Nie, ja też nie należę do tej grupy, <laughs> która ma z tym problem i której brakuje.
No ale co, ale, ale myślisz, że nie będziemy mieć wkrótce czego czytać? Że autorzy nie będą zapotrzebo- zaspokajać naszych potrzeb na bieżąco z, z pisaniem?
No jak widać, zaspokajają bardzo na bieżąco, natomiast sporo premier zostało przełożonych.
Znaczy, wiesz, na przykład jak z tego, co już tak troszkę prześledziłam te premiery, które mają się pojawić, to jednak dużo się odbędzie w maju.
No na szczęście.
Nie wiem, które zostały przełożone, ale
No dziś na przykład jest premiera książki Hani Greń, drugiego tomu, ale...
nie dziś, szóstego maja jest premiera. A, no, czyli dziś! Zapomniałam!
Czyli dziś właśnie, tak!
Przepraszam was! <laughs> Dobrze, nie będziemy tego pewnie wycinać, żeby było naturalnie, ale naprawdę zapomniałam, że ten odcinek mamy emitować szóstego maja.
Dziś jest premiera.
Także sorry.
Także dziś jest premiera książki Hani Greń, ale wcześniej można było książkę już przeczytać na Legimi.
Tak, była dostępna przed premierą chyba za dwa tygodnie, dobre, już na Legimi.
Tak, i to się raczej nie zdarza, bo e-booki raczej pojawiają się dopiero po premierze, ewentualnie w dniu premiery, no ale chyba było ponad tydzień, nawet dwa.
W dniu premiery zazwyczaj. Więcej, na pewno już. Za dwa tygodnie była dostępna książka, tak mi się wydaje, no.
Tak.
I tak, tak po cichutku, tak nawiązując do tej wyrwy, to tak po cichutku miałam nadzieję, że ta wyrwa też będzie dostępna przedpremierowo gdzieś na Legimi, ale sprawdzałam dzisiaj, a, czyli w dniu nagrywania i niestety nie była. Ale dzisiaj jest szóstego maja, więc pewnie będzie. Będzie tego dnia dostępna i będzie można czytać.
Także liczmy na to, że pisarze, pisarki nie zapomną o nas, będą pisać, będą tworzyć na miarę aktualnych możliwości, czyli również w sieci, a my będziemy czytać i kibicować im, a mamy nadzieję, że te wszystkie inicjatywy, takie nowe, potem znajdą swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości i te wszystkie napisane książki na żywo staną na naszych półkach.
Tak, i, ale mam też taką cichą nadzieję, że jak już wszystko wróci do normalności, to nie zapomnimy o tych y, wszystkich kanałach komunikacji, które teraz są tak eksploatowane, czyli będą też te spotkania online, bo jednak to jest fajna inicjatywa.
Ja myślę, że wiele osób musiało się tego nauczyć, że wcześniej po prostu nie potrafili tego zrobić, a tutaj rzeczywistość postawiła ich trochę pod ścianą. I myślę, że taka wiedza, która już jest zdobyta, wykorzystana, utrwalona, to pewnie trochę mniejsza będzie częstotliwość, ale że jednak takie spotkania będą się odbywać.
Tak. Oby, oby, bo to jest naprawdę fajna sprawa, że siedzisz w dresie i możesz odpalić komputer i, i zobaczyć swojego ulubionego autora, zadać mu pytanie i on na to pytanie może nawet odpowie i ty w ogóle robisz wow, a potem sobie przypominasz, że byłaś z nim na kawie. <laughs>
<laughs>
Także ciągle ekscytacja jest tak samo duża. Nie wiem, jak u ciebie, ale
Tak, więc my dzisiaj tą myślą będziemy kończyć. Zapraszamy Was na kawę za tydzień w środę.
O ile dobrze pójdzie.
Z kolejnym tematem.
<laughs> Tak. Jeżeli coś Was zaciekawiło, o czym mówiłyśmy podczas tego odcinka i chcielibyście temat rozwinąć albo macie jakieś swoje przemyślenia, to zapraszamy do dzielenia się z nami tymi przemyśleniami. Wyruszył, wystarczył, bla. Wystartował także profil na Instagramie naszego podcastu. Będziemy tam wrzucać wszystkie informacje, które o danych odcinkach, więc tam można też dzielić się swoimi przemyśleniami.
Także zapraszamy Was za tydzień. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.